Assalamu alaikum. Departament Policji hrabstwa Suffolk w Nowym Jorku stoi przed sądem za zdjęcie muzułmance hidżabu na siłę i nieoddanie go do czasu zwolnienia. Pozew został złożony w środę przez Radę do Spraw Stosunków Amerykańsko-Islamskich CAIR, Nowy Jork, w imieniu Marou Fahmy i stwierdza, że w 2022 roku została niesłusznie aresztowana przez policję z powodu fałszywego zgłoszenia. Postępowanie prawne ma na celu zadośćuczynienie za naruszenie praw i cierpienie emocjonalne. Polityka Departamentu Policji hrabstwa Suffolk dotycząca usuwania hidżabu jest nieludzka, regresywna i wyraźnie niezgodna z prawem. CAIR New York twierdzi, że prawa amerykańskich muzułmanów nie kończą się na drzwiach lokalnego komisariatu policji, powiedział ich prawnik. Będziemy nadal walczyć w imieniu członków naszej społeczności, którzy zostali pokrzywdzeni przez organy ścigania. Mamy nadzieję, że to złożenie zaowocuje sprawiedliwością dla pani Fahmy i ochroni innych przed przyszłymi krzywdami. W pozwie zarzuca się, że podczas aresztowania Fahmy zdjęto jej hidżab, a także została niewłaściwie dotykana, gdy funkcjonariusze płci męskiej obserwowali ją podczas przeszukania ciała przez policję. Pomimo wielokrotnych próśb, policja nie zwróciła jej hidżabu, pozostawiając ją bez niego na kilka godzin, aż do zwolnienia. W pozwie zarzuca się, że działania policji naruszyły zarówno prawo stanu Nowy Jork, jak i prawo federalne. Inny przypadek. Było lato 2020 roku. Setki tysięcy ludzi w całych Stanach Zjednoczonych protestowało przeciwko morderstwu George'a Floyda, nieuzbrojonego czarnoskórego mężczyzny, który zginął podczas aresztowania za rzekome posługiwanie się fałszywym banknotem. Masri pomogła zorganizować część protestów w Miami na Florydzie. Z dumą nosiła hidżab, tak jak nosiła przez ostatnie 12 lat. Chwyciła megafon, maszerowała i domagała się sprawiedliwości. Podczas protestów George'a Floyda, w których potępiano rasizm i brutalność policji w całych Stanach Zjednoczonych, aresztowano ponad 10 tysięcy osób, a Masri była jedną z nich. Jednak tym, co odróżniało aresztowanie Masri od innych, było to, że poproszono ją o zdjęcie hidżabu do zdjęcia identyfikacyjnego. Masri wyjaśniła funkcjonariuszom, że nakrycie głowy jest obowiązkiem religijnym i że nie zamierza go zdejmować. Ale nikt nie słuchał. Zamiast tego funkcjonariusz zerwał jej hidżab z głowy i zrobiono zdjęcie.
Potem w cyberprzestrzeni pojawiło się zdjęcie Masri bez hidżabu. Włosy, które starannie ukrywała przed światem, zaczęły krążyć w mediach społecznościowych, a ludzie i konta spamowe nękały ją. Niektórzy nawet próbowali sprzedać zdjęcie mugshot za tysiące dolarów. Czułam się naga, poczułam się całkowicie pozbawiona wszelkiej kontroli, Masri powiedziała Middle East Eye, wspominając, co czuła w tamtej chwili. Poczułam się tak rażąco zlekceważona. Hidżab jest moją ochroną. Jest to coś, co bardzo cenię, ale żeby to zostało po prostu zerwane bez szacunku. Poczułam się, jakby cała moja moc zniknęła. Nie tylko ten kawałek materiału zakrywał moje włosy. To był symbol mojego oddania mojej religii. Był to symbol mojego oddania zrozumieniu, że piękno nie jest tylko fizyczne i materialistyczne. Odebranie ci tego było czymś niemal nie do zniesienia, powiedziała Masri. W 2017 roku miasto Long Beach w Kalifornii zgodziło się zapłacić 85 tysięcy dolarów w ramach rozstrzygnięcia pozwu federalnego złożonego przez muzułmankę, której funkcjonariusz zdjął hidżab, gdy przebywała w areszcie policyjnym. Jej pozew, złożony w 2016 roku, skłonił policję w Long Beach do zmiany polityki zabraniającej ludziom noszenia nakryć głowy o charakterze religijnym. W lutym 2018 roku nowojorska policja rozstrzygnęła sprawę wniesioną przez trzy muzułmanki w związku z odrębnymi incydentami dotyczącymi przymusowego zdjęcia im hidżabów, w tym podczas robienia zdjęć policyjnych w areszcie. Miesiąc później w Nowym Jorku inna muzułmanka rozstrzygnęła czwartą sprawę przeciwko departamentowi z podobnych powodów. W sumie departament wypłacił co najmniej 265 tysięcy dolarów za cztery incydenty. W 2013 roku Kadi otrzymała mandat za prowadzenie pojazdu bez prawa jazdy. W czerwcu tego roku nie pojawiła się na rozprawie, ponieważ stwierdziła, że musi pilnie zabrać córkę do szpitala. Niedługo potem sędzia wydał nakaz jej aresztowania. Po oddaniu się w ręce policji powiedziała, że funkcjonariusze hrabstwa Ramsey kazali jej zdjąć hidżab i abaję. Powiedziała, że sprzeciwiła się, ponieważ obecni byli mężczyźni. Kiedy jednak sprzeciwiła się, wepchnięto ją do celi, gdzie poproszono ją o zdjęcie hidżabu w obecności funkcjonariusza.
Kadi powiedziała, że zgodziła się zdjąć hidżab do zdjęcia policyjnego po tym, jak obiecano jej, że zdjęcie nie zostanie upublicznione. W międzyczasie funkcjonariusze dali jej prześcieradło, a następnie t-shirt, aby mógł służyć jako hidżab. Przetrzymywano ją w celi przez 23 godziny. Następnego dnia, kiedy została zwolniona, odkryła, że jej zdjęcie mugshot stało się dokumentem publicznym i można je było udostępnić na żądanie. Złożyła więc pozew i doszło do ugody. Władze hrabstwa zgodziły się również zniszczyć twarde i elektroniczne wersje jej zdjęcia. W 2019 roku Kadi otrzymała od hrabstwa ugodę w wysokości 120 tysięcy dolarów. Powiedziała Middle East Eye, że wiele osób, zwłaszcza muzułmanów, pytało ją, dlaczego zdecydowała się toczyć tak długą bitwę. Ale dla niej odpowiedź jest prosta. Hidżab jest mój. To należy do mnie. To moja wolność. To moje prawo. To moja wiara. Jest moje, powiedziała. Jestem muzułmanką i jedyny sposób, w jaki można mnie odróżnić od niemuzułmanina, to mój hidżab. Jest mój i dlatego o to walczyłam. To było jak wojna. Chcieli zabrać coś, co należało do mnie tylko dlatego, że popełniłam błąd.